Mmm, co za pyszny burger. Zgadzam się. Daj mi spróbować. Chyba śnisz, to mój burger. Och, tak się chcę go polizać. Mm. Ej, co ty robisz? To moja szansa. Co ty zrobiłaś? Daj mi tego burgera. Nie, oddaj mi go. Oj, gdzie my jesteśmy? Nie mam pojęcia. Ciekawe, co tam jest? Ja otworzę, dobra? O nie! Co za ohyda! Nie, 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 nie ma mowy! Hurra! Mam szczęście! Nie będę tego jadła. O nie, tylko nie to! Czy ja... Czy ja będę musiała zjeść te robale? No ktoś naprawdę nie ma tu szczęścia. Ty pierwsza, Emma, zaczynaj. Nie, nie, ty pierwsza, Jess. Nie, ty, Emma, naprzód. Ustępuję ci. Wystarczy, dziewczyny. Jess, zaczynaj. No proszę, nie chcę. Jakie one są lepkie i paskudne. Okej. Muszę je tylko delikatnie polizać. I po wszystkim. Fujka. Ochyda, muszę pilnie wypłukać usta. Co to jest? Robak na mojej głowie? Ratunku! Uff, chyba zniknął. Zapamiętam ci to, Jess. To był przypadek, Betty. Trzymaj, Emma. Ja? No okej. O, patrzcie, jak śmiesznie drga. Śmiało, zjadaj go. Natychmiast. No dobra, jak sobie życzycie. O, to jest całkiem niezłe. Chcę więcej. Pyszności. Jak ona to robi? Fu. Co z wami? Może też chcecie robaczka? Nie, zabierz to ode mnie. Dajcie spokój, naprawdę. Zobaczcie i spróbujcie. Yy... Okej, no dobra. Już rozumiem, to żelki. Przy okazji bardzo smaczne. Dawaj to tutaj, szybko. O tak. Przepraszam, byłam bardzo głodna.
Co nas czeka tym razem? Ja otwieram. O nie, co za ohyda. To wygląda naprawdę paskudnie. Och, żebym tylko nie musiała tego jeść. Dobra, wyciągajcie kartki. Hurra, miałam farta. O tak. Nie, dlaczego ja? Ale, ale jak ja to zjem? Frajerki! No dalej, Jess, zaczynaj. Lisz, lisz, tylko porządnie. To wygląda przerażająco. Może nie muszę, co? Tak mi przykro, Jess. Ale musisz. Jesteś taka wredna, Betty. Brr, co za paskudztwo! Mam ochotę wytrzeć sobie język. Widziałaś jej twarz, Emma? Oj, teraz twoja kolej. Y, nie dziękuję, chyba sobie odpuszczę. Dobra, dobra. Co to za dźwięk? A, on żyje! Słabo mi! Też się go boisz, Jess? Jesteście takie zabawne. Dobra, teraz ja otwieram pierwsza. Fu, kwasota! O tak. Ale w końcu dopisało mi szczęście. Tak, tak! O nie, nie chcę tego lizać. Co to ma być? Serio? Nie! No, Emma, zaczynaj. Ja? No dobra, zrobię to szybko. Chwileczkę, nie tak prędko, kochanie. Najpierw to pokroimy. O tak. Trzymaj, teraz możesz polizać. Emma, powodzenia. Dobra, próbuję. Oj, jakie to kwaśne. Ble. Dobra, skończyłam. Nie spiesz się tak, przed nami jeszcze druga część. Jess, ale ty jesteś wredna. Zapamiętam ci to. Fuj, to jest super kwaśne. Teraz już na pewno skończyłam. Betty, cytryna jest cała twoja. Nie, odmawiam. Usta są zamknięte. Oj, księżniczka się znalazła. Emma, rozumiem cię, Jess. Czy to cię łaskocze? A co powiesz na to? A tak? Przestańcie.
O nie! Cały sok wyciekł! Jakie to kwaśne! Nie mogę wytrzymać! Zaraz eksploduje! O nie, to było obrzydliwe! Trzeba było widzieć swoją minę, Betty. Y, mogę podnieść klosz? Dobra. Kokos? No całkiem nieźle. No i jestem dziś bez kokosa. A ja będę go lizać. A ja go nawet spróbuję. Ekstra. Chodź do mnie, mój kokosiku. Ojej, tylko jak ja mam go otworzyć? Spróbujmy postukać. O tak. Teraz się na pewno uda, jestem pewna. Znowu porażka. Dobra, spróbujmy w ten sposób. Auć, to bolało. Kurczę, nie ma nawet jednej ryski. Okej. Z tym sobie na pewno nie poradzi. Ups. Dokąd? Nie poddam się tak łatwo. A ja! Auć, jak to boli! Jak długo jeszcze będziesz się tak męczyć? Dobra, będę musiała go polizać w ten sposób. No to zaczynam. Co ja mam teraz na języku? Ble! Co za obrzydliwość! Dobra, trzymaj, Jess. Kokos jest cały twój. Dzięki. Okej, zobaczmy. Świetnie, otworzył się. Patrz już się, Betty. Ale jak ty to zrobiłaś? Spróbujmy. Pychota. Jestem w raju. Umieram z chęci spróbowania przynajmniej malutkiego kawałeczka. No i dobra, jedz sobie sama swojego kokosa. A ja w ogóle niczego nie dostałam. Podobał ci się nasz challenge? Więc nie zapomnij kliknąć na dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowościami. Jaki był twój ulubiony przedmiot w tym wyzwaniu? Daj znać w komentarzach.